Na podstawie danych z Komisji Europejskiej, no i to jest czwarty wynik od dołu, e, najgorszy, siedemnaście przecinek osiem w stosunku do P K B, bo kwota może robić wrażenie, sześćset pięćdziesiąt czy siedemset miliardów, natomiast to zawsze trzeba patrzeć do P K B. siedemnaście przecinek osiem, a średnia unijna dwadzieścia jeden przecinek cztery. Ja nie mówię, żeby do jakichś mega bogatych krajów, em, równać, zwłaszcza że one nie są w tej stawce najwięcej inwestujących, ale w czołówce są Rumunia, Estonia, Czechy, Węgry, e, Szwecja, więc no, troszkę mm, wstyd.
Mhm.
Ja pewnie mogę się założyć, że wystartujemy z budową w dwa dwadzieścia sześć, ale czy i C P K będzie tak szło bez oporów i także kolej dużych prędkości w trzydziestym drugim będziemy przecinać wstęgi, to bym się nie założył, bo to by oznaczało, że z ręką na sercu muszę powiedzieć, nie będzie żadnych opóźnień. Tymczasem kolej, zwłaszcza kolej, to jest jeden wielki maruder, jeżeli idzie o wykorzystanie środków unijnych.
Zawsze są jakieś opóźnienia. To panie, panie prezesie.
I jeszcze tutaj jedna ważna rzecz.
Mhm.
Myśmy przecież nigdy takiej kolei nie budowali. Chociaż no, władze się zmieniły, jest trochę lepiej, no to jest takie, taki pogląd wśród samorządu, że to lepiej dzieje się za wolno i decyzja zapadła w dwa tysiące dwudziestym siódmym, będzie spółka wojewódzka kolejowa, autobusowa.
Mhm.
Rezygnują do tego roku z, całkowicie ze współpracy z Polregio. Kolejowy przewrót kopernikański na kolei. Mianowicie od zmian władzy w Intercity w kwietniu ubiegłego roku nowe szefostwo powiedziało koniec z blokowaniem konkurencji. W obywatelskim projekcie ustawy, przy całym szacunku dla ludzi, którzy podpisują się pod takimi projektami, no to był gniot, bo nigdzie nie ma żadnych projektów, gdzie się wpisuje na sztywną datę.
dwieście tysięcy osób.
Poprzednicy też nie wpisali tej daty wyimaginowanej dwa tysiące dwudziesty siódmy, potem mówili dwudziesty ósmy. Minister Horała po wyborach powiedział, a jakby to było w dwa tysiące trzydziestym, też by się nie stało. Więc takie lekkie podejście do tych terminów. I tutaj dwa tysiące trzydziesty drugi to jest taki termin unijny, przeciętny budowy takiego lotniska, siedem lat.